Witajcie widzowie w kolejnej części przygód złodzieja Gareta. Kontynuujemy sobie misję o nazwie Nawiedzona Katedra. Musimy znaleźć całą katedrę, wejść do środka i ukraść oko. To takie, wiecie, główne cele misji. Oczywiście, jak to zwykle bywa, katedra jest na samym końcu, my jesteśmy tutaj, więc daleka droga. Dzielnica nawiedzona przez zombiaki, pełna niebezpieczeństw, pułapek, moi drodzy, no nie będzie lekko. Zaczęliśmy w poprzednim odcinku, wyczyściliśmy sobie tutaj początkową ulicę Rubina i idziemy dalej. Jako że nie idziemy od razu do celu, tylko sobie zwiedzamy ulicę po ulicy, dokładnie eksplorujemy, to dzisiaj na początku odcinka pójdziemy na ulicę Del Perina. Na tej mapie, która ma pięćdziesiąt lat, jak sam Gareth stwierdził, są takie znaczki. Widzicie, tu jakieś piwo, tu jakaś karczma, tu jakieś, nie wiem, sklep magiczny. <laughs> Nie wiem, dlaczego tak mi się kojarzy, tu coś dla złodzieja. Tak czy inaczej, te znaczki nie mają żadnego znaczenia. Te sklepy i tak już dawno temu są, <laughs> moi drodzy, zamknięte, zniszczone prawdopodobnie. Są to tylko znaczki takie nawigacyjne. Jak będziecie pod budynkiem z takim znakiem, to będziecie mogli wiedzieć mniej więcej, gdzie się znajdujecie. Więc to trochę ułatwia orientację w terenie, ale nie szczególnie. Dużo ważniejsze znaczki to są takie koła zębate, są to stacje wysokiego napięcia. Gdy taką stację sobie uruchomimy, to w danej okolicy uruchomią się światła, będzie jaśniej, będzie więcej widać. Dla was lepiej, dla Gareta gorzej, bo będzie gorzej widoczny, ale ci przeciwnicy będą go lepiej widzieć, ale damy sobie radę, nie takie rzeczy. Więc w pierwszej kolejności dzisiaj, idąc przed siebie, skręcimy delikatnie w prawo, udamy się do takiej stacji, włączymy światło i zaczniemy sobie eksplorować okolice. Co o tym myślicie? Brzmi jak plan? No to do dzieła. Okej, rozpoczynamy tam, gdzie skończyliśmy poprzedni odcinek. Tą część miasta mamy wyczyszczoną, więc idziemy po rampie, tak jak to omówiłem we wstępie, na ulicę Deperina. Zgodnie z mapą, na tym skrzyżowaniu się teraz właśnie znajdujemy, tam ślepy zaułek, a po prawej stacja, dzięki której uruchomimy światła, bo jak widzicie, większość świateł i w domostwach, i tutaj, wszędzie jest wyłączona. Takie pojedyncze, awaryjne, gdzieś tam na ścianach są powłączane, ale ogólnie jest ciemno. A chciałbym, żeby było jasno, więc idziemy zgodnie z mapą i patrzcie na to, stacja kontroli jest, jest, jest. Ale moi drodzy, zanim ją uruchomimy, jak widzicie, otoczenie patroluje bełkotliwiec. Skorzystajmy z okazji, że jeszcze jest ciemno. Podejdźmy i załatwmy sprawę za jednym zamachem. No i teraz można włączyć stację. Da-da! Jasno i przyjemnie. Jest duch. Moi drodzy, miecz Konstantyna to miecz ala magiczny, umożliwiający pokonywanie duchów. Duchy są wytrzymałe, ale jak się dobrze zaczaimy, to patrzcie.
No i pyk. I pyk go. Widzicie, on jest jakby otumaniony przez chwilę. W tym czasie mamy czas, żeby zaatakować po raz drugi. Widzicie, on się nie rusza. I pyk. Po duchu. Idzie to zrobić, tylko musicie być w ciągłym ruchu i cały czas go atakować. Wtedy on przez chwilę jest otumaniony, nie strzela do was, wy w tym czasie naciągacie sobie mieczyk i łubudup. O, zombiaki. Chodź pan, panie zombiak, chodź pan, chodź pan. No i tak, zombiak się błąka tu od pięćdziesięciu lat, ale dzięki Garetowi w tej chwili właśnie pyta świętego Piotra, co się stało. <laughs> Dobra. Piknie, moi drodzy, piknie, piknie. O to chodziło, to chowamy, to chowamy. Ok, stąd zaczęliśmy. Światełko włączone. Tak jak mówiłem, najpierw ślepy zaułek. Zobaczmy, co tu słychać. Taka okolica. Warto się rozglądać, bo nawet w takim rogu możemy znaleźć miksturę leczniczą. Tak sobie leży, nikomu nie przeszkadza. Oprócz tego parę budynków, okolica. Lecimy po kolei. Teraz po wejściu mamy tutaj drzwi, ale są zamknięte. Oczywiście od tego mamy wytrychy. O, jak widzicie, klameczka wymaga sporej uwagi, sporej ilości grzebania, co znaczy, że kryją się za tymi drzwiami fajne rzeczy. Okej. Z tych fajnych rzeczy, jak możecie zauważyć na wstępie, jest mina. Można podbiec i ją podnieść, po czym zdziwić się, czemu ona się nie podnosi, po czym umrzeć. <laughs> Bo to nie jest mina, którą można podnieść, to jest mina, która już jest, moi drodzy, przez kogoś tutaj podłożona. Więc podbiegacie, ona wybucha, nie żyjecie. <laughs> I tak się kończy zachłanność. Oczywiście możemy sobie ją na spokojnie gdzieś tutaj boczkiem, boczkiem ominąć, ale jest też wersja, że tak powiem, dużo prostsza, bezpieczniejsza. Czyli możemy zdetonować minę za pomocą strzały. Bum. I bezpiecznie. A powiem wam, warto tu wejść. Oj, warto. Patrzcie na to. Strzała hałasująca, ale nie jedna. Trzy. Fajna sprawa. Granat błyskowy, ale uwaga, nie jeden. Trzy. <laughs> Mamy już osiem. W tej skrzyni były miny, ale uwaga, nie jedna. Zgadnijcie ile. Tak jest. Trzy. Trzy miny. Łączy wam dziewięć. <laughs> A tutaj, moi drodzy, strzały linowe. Kto zgadnie, ile ich było? No, będziecie w szoku. Uwaga. Trzy. Wszystko po trzy. Fajna sprawa. Takie wielosztuki, nie? No, weź trzy w cenie jednej. Akurat dla Gareta za darmo. Okej, to mamy zaliczone. Stamtąd przyszliśmy, tam była mikstura lecznicza. Fajnie, idziemy dalej. Tutaj, jak widzicie, ślepy zaułek. Nikt. W teorii można pójść dalej do miejsca oznaczonego pięknie na mapie. Widzicie, jak to fajnie? Wiemy, gdzie jesteśmy. Ale w praktyce Patrzcie, no nie rzuca się w oczy. Tak człowiek przejdzie, tak nawet może nie zauważy. Ale jest to fajna rzecz, bo wartość sto dwadzieścia pięć. Tak więc nie przegapcie, nie przegapcie. Okej, wszystko, wszystko. To jest przejście. To się tutaj łączy. Okej, co oni tu mieli? Zamknięte. <laughs> Chyba nie spodziewali się, że przyjdzie Gareth. Dla Gareta nie ma drzwi zamkniętych. Okej, ciach. Ajajaj. Dobry zamek. Pokaż, kotku, co masz w środku. Pomieszczenie, ale spokojnie. Ono tak wygląda podejrzanie. Nie ma tu żadnej pułapki. Na końcu w skrzyni, to też nie jest pułapką. Mamy miksturę z powietrzem. Butelkę z powietrzem. Generalnie jak będziemy długo płynąć, nam się będzie powietrze kończyć, no to sobie możemy uzupełnić. Tak sobie leżało na końcu. No ale skoro autorzy w takim pomieszczeniu, na samiutkim końcu takiej dosyć rzucającej się w oczy skrzyni dają nam miksturę z powietrzem, to oznacza, że prawdopodobnie w tej oto misji będziemy gdzieś płynąć. A i popłyniemy, mamy tutaj strzały. No, oczywiście, idąc stałym schematem, trzy sztuki. Dobra, trzy sztuki załatwione, miksturka. To wszystko. Jest to generalnie, moi drodzy, absolutnie wszystko w tej ślepej uliczce. Oprócz jednej rzeczy, która miała jakąś wartość, całe mnóstwo przedmiotów. Strzały takie, strzały takie, moi drodzy, miny, granaty, miksturka lecznicza koło beczek. No? Łupów mało, ale przedmiotów całkiem dużo. Dlatego ja nie pokazuję tylko i wyłącznie, jak zebrać wszystkie łupy, ale też wszystkie przedmioty. A to robi różnicę. Okej, idziemy dalej, ale teraz patrzcie, dla uważnych. Widzicie to okienko za światłem? Jak już przyszliśmy, to się rzucało w oczy. Czyli jakoś tam można wejść. No, jak? Tutaj nie, tutaj nie. Tutaj jest jakieś takie przejście, prowadzi do tego budynku. A tu z kolei jest wejście. Okej. No i włączyliście kropki? Tak jest. Nad nami belki drewniane. Strzała linowa. Ostatnio całkiem sporo podnieśliśmy. I tym oto sposobem dostajemy się na wyższy poziom. Proszę bardzo. I dada, do tej wieży doszliśmy. Strzały hałasujące. No, niech będą, ale to co ważniejsze to łup, waza złota o wartości stu. Tak więc fajne, fajne. Widok też ładny. I schodzi. I teraz tak, moi drodzy. Można wziąć sobie tam strzałę na drogę, spaść z tej wysokości i stracić zdrowie, albo można tą strzałę tutaj po prostu pozostawić i ja uważam, że, że mamy tyle strzał linowych, że jak jedną zostawimy, to, to nic się nie wydarzy. Może ktoś przyjdzie, się mu przyda. Będzie uciekał przed zombiakami, to... Chociaż nie, w sumie to po mojej grze nikt w tej opuszczonej części nie będzie musiał uciekać przed zombiakami, gdyż wszystkie zombiaki <laughs> będą martwe. Jak to brzmi, martwe zombiaki. Będą bardziej martwe niż są obecnie. Okej. Tutaj był bełkotliwiec.
Przed nami, moi drodzy, rzeczka. Można sobie ją popływać, ale to, co najbardziej ciekawe, jest u góry. Patrzcie, jest tutaj drabineczka z drzwiami. Drzwi są zamknięte, ale tu mam taki przycisk. Hmm? Kolejna rzecz dla spostrzegawczych, chociaż powiedzmy sobie szczerze, no całkiem to się dobrze w oczy rzuca. A w nagrodę kolejne dwie strzały ogniowe. Oprócz tego dwie strzały wodne i jeszcze jedna mikstura z powietrzem. No proszę. Się Gareth może zapowietrzyć. Schodzenie, schodzenie w tej grze z, z drabin to jest moje utrapienie. No <laughs> oczywiście, dobrze, że chociaż się nie zabił. Dobra, moi drodzy, jest fajnie, jest miło. Doszliśmy do rzeczki, widzicie? Tutaj przeszliśmy obok tej stacji. Ślepy zaułek mamy całkowicie wyczyszczony. Jesteśmy przy rzeczce. Jak widzicie, rzeczką można sobie popłynąć praktycznie aż do katedry. No ale no, my nie będziemy na razie pływać rzeczką. My się wracamy troszeczkę i dalej eksplorujemy ulice tego miasta. Tak więc wycofujemy się, bo do wody nie idziemy na razie. I słuchajcie, moi drodzy, oficjalnie całą tamtą część mamy wyczyszczoną. Więc wracamy się. Teraz uwaga, taki budyneczek przechylony z takim daszkiem. Zapamiętajcie sobie, bo przyjdziemy z drugiej strony. To będzie taki punkt orientacyjny. Taki właśnie budynek. Idziemy przed siebie. Ślepy zaułek, a tutaj, moi drodzy, jak pamiętacie, mam nadzieję, w poprzednim odcinku bawiliśmy się z zombiakami w grę pod tytułem Dwa zombiaki, jedna mina. Pamiętacie? Ciach. A? Tam nie szedłem. Zwiedzaliśmy to pomieszczenie. Tutaj odpuściłem i jak widzicie, idąc do góry, ciach, budyneczek po ukosie. Więc oficjalnie również tą część miasta też mamy zaliczoną. Więc wszyściusieńko zaliczone. Jedyna ścieżka prowadzi tędy. Droga w prawo, droga w lewo, droga na wprost. Tutaj zaraz za rogu wyjdzie duch. Pokażę wam, jak pokonać ducha za pomocą, moi drodzy, wody święconej. Nie jest to proste, bo wymaga dużo tych strzał. Patrzcie. Uwaga, mam siedem strzał, nie? Jedna, druga, trzecia, czwarta i uwaga, piąta. A? To nie wszystko. Szósta, siódma. A? Dlaczego wam pokazywałem, moi drodzy, że <laughs> strzały wodne nie są modne? Właśnie dlatego. Siedem strzał na ducha praktycznie, no. A mina? Jedna. <laughs> Więc inwestowanie w strzały wodne nie opłaca się. Nie opłaca się. Ulica Rubina, skrzyżowanko. Tak, my mamy parę dróg do wyboru. Najpierw zajmiemy się tą tutaj, bo u góry czeka na nas pewna rzecz, jak widzieliście. No drzwi mocno zamknięte. Przy okazji jakiś zombiak. Moi drodzy, zombiak i mina. Mina i zombiak. On sobie lubi eksplorować. Niech sobie poeksploruje minę.
No co jest z tą miną? Panie zombiak. Tu jest mina, panie zombiak, chodź tu, chodź tu, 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 tak. Cip, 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 taś, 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 mina. Ach, z tymi minami to też tak jest, wiecie, zombiaki nie do końca lubią współpracować. <laughs> Ale jak się ich dobrze naprowadzi, to... Ulica Katedralna, ale nią się na razie nie zajmujemy. Cała ta część na później, na później. Tylko się wróciłem, żeby zombiakowi wskazać drogę do zbawienia. <laughs> Jak widzieliście, udało się, udało się. Kolejny zombiak odszedł do krainy... No... zombiaków. <laughs> Może na chmurce będzie psalmy śpiewał, coś w tym guście. Tylko nie jedz jabłka, zombiak, nie jedz jabłka. Historia zna takie przypadki. To się dobrze nie kończy. Dobra, moi drodzy. Otworzyłem wejście, jak widzicie, no ruina, ruina, ale dzięki temu możemy po tej oto deseczce dostać się po wazon o wartości stu. A tam z kolei są dwie strzały wodne. Oczywiście, żeby tam się dostać, trzeba troszeczkę się powspinać. Trochę tu, trochę tu. I dwie strzały wodne są nasze. Schodzimy ciach, ciach. Teraz tak, jak jesteście bardzo zręczni i potraficie, to z tego okienka można skoczyć na lampę, a z lampy przeskoczyć do budynku obok. Tam można też normalnie wejść po drabinie, więc nie jest to wymagane, ale... Up, ale wam pokażę. <laughs> Pewnie, że wam pokażę. Na razie wam pokazałem, jak zeskoczyć niewłaściwie. Tak nie róbcie, no nie? I spokojnie. Teraz z kolei wam pokażę, jak to zrobić właściwie. Opa, tak róbcie. I tada! Złoto, złoto za pięćdziesiąt. Bierzemy. A oto drabina, która was tu normalnie zaprowadziła. Może tędy normalnie wyjść. Jest też poziom wyżej, ale tam absolutnie nic nie ma. Jest też pomieszczenie obok, które prowadzi do ulicy Katedralnej. Tą tu wieżyczkę widzicie od drugiej strony. Parę tu desek jest, nic poza tym. Ale dzięki temu, jak zejdziemy sobie na dół, tutaj pusto, to mamy wyczyszczone kolejne pomieszczenie. Ten budynek drabinką na górę prowadził, poszedł za pięćdziesiąt. Ten budynek zamknięty, na górę po tej belce prowadził po łupy za sto. Te oba budynki mamy wyczyszczone, na wprost jeszcze nie idziemy. Robimy kółeczko, ślepy zaułek. Moi drodzy, idziemy, idziemy. Tutaj za chwilę, ale najpierw, uwaga, dada! Proszę bardzo, oto ten budynek. Kółeczko zrobione, z drugiej strony przyszedłem. Kolejna rzecz zaliczona. No to dobra. Po kolei idąc, to tutaj miejsce. Jak widzicie, jest poziom wyżej, ale wysoko. Od czego mamy strzały linowe?
Piękne, zdrowe, linowe. I jesteśmy na górze. Bierzemy strzałę linową i teraz patrzcie. Kolejna miksturka powietrza. Już trzecia. No i będziemy mogli się zapowietrzyć. Jak nic. Ciekawe, czy to można drogo sprzedać. Więc w tym oto pomieszczeniu niewiele, niewiele. Tam byliśmy. Tu zwiedzone, tam zwiedzone. I jeszcze nam zostaje ten oto budynek. Jak się tu dostać? Ciach, ciach. I po drabince. Nie ma tutaj zasadniczo nic więcej w tym oto budynku, oprócz, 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 oprócz notatki, moi drodzy. Drabina i T F. Hm. Tam się nie da wejść, to są belki kamienne, niedrewniane, nie da się w nie wbić żadnej strzały, nic z tych rzeczy. A oto i notatka, o której wspominałem. Uwaga. Posterunkowy Tiul to menel. Za każdym razem, kiedy mamy przerwę w dostawie energii, muszę wyciągać jego tyłek z gospody, żeby otworzył sterownię sieci wysokiego napięcia na ulicy Targowej. Gdyby nie był bratankiem barona, wyleciałby z roboty już wiele miesięcy temu. No i proszę. Jakiś posterunkowy, nazwa tutaj, moi drodzy, zbędna, nie są istotne. Istotne jest to, że za każdym razem trzeba było go wyciągać, żeby uruchomił sterownię wysokiego napięcia na ulicy Targowej. Na Targowej, moi drodzy, a? Proszę bardzo, Rubina zwiedzona. Telpiera byliśmy, katedralna to ta główna, ale jest też ulica Targowa. I czy na ulicy Targowej widzicie gdzieś taki symbol? Właśnie, nie ma. Ale dzięki notatce wiemy, że gdzieś tutaj, mimo że nie ma symbolu, który o tym informuje, znajduje się stacja napięcia, dzięki której możemy uruchomić światła. Jak było to umówione w poprzednim odcinku, w jednej z notatek takich początkowych, no właśnie, nie za bardzo dokładali starań do oznaczeń tych stacji i niektóre nie są oznaczone. Więc gdzie się znajdują, możemy dowiedzieć się między innymi z notatki, którą właśnie podniosłem. Będziemy o tym wiedzieć, że ulica Targowa to jest ulica, którą musimy przeszukać, aby kolejną część miasta oświetlić. Nie jest to wymagane oczywiście, ale takie wiecie, tak przy okazji będzie jaśniej, jak zawsze. Okej, dzięki temu w pierwszym odcinku ulica Rubina wyczyszczona, a teraz, moi drodzy, na chwilę obecną tą część miasta również mamy wyczyszczoną i idziemy dalej. Znajdujemy się mniej więcej na tym skrzyżowaniu, więc będziemy teraz szli na ulicę Katedralną i zwiedzali dalszą część miasta. Tak więc siup i ulica Rubina oficjalnie w całości wyczyszczona. Zmierzamy przed siebie, idąc z ulicy Rubina dochodzimy do skrzyżowania. Na prawo Katedralna, na lewo taka droga do mostku. Moi drodzy, no to na prawo idziemy, bo na prawo to jest najszybsza droga do katedry. Proszę bardzo, wszystko nam się zgadza. Katedralna, tak jak mówiłem, na prawo katedralną. Problem w tym, że idąc ulicą Katedralną, Natrafiamy na, uwaga, ślepy zaułek, tak jest. Ulica dalej sobie idzie, ale, moi drodzy, uległa zawaleniu. Widzicie taki słupek, taki coś w tym guście? No właśnie, taki symbol. No właśnie, tu jesteśmy. Tu jesteśmy i dotąd doszliśmy. Dalej droga jest w pełni nieprzejezdna. <laughs> Nie przejdziemy, moi drodzy, więc najszybsza droga do katedry okazała się być ślepą uliczką. Tędy nie da rady. Jaka zatem jest druga droga do katedry? No, patrzymy na mapę. Można się cofnąć, pójść w górę, trochę rzeką przepłynąć, moi drodzy, i wyjść na ulicę Targową. Za pomocą tych tutaj skrócików można dojść do katedry. No właśnie, i będziemy musieli tak zrobić. Faktycznie w tą część miasta się udać, no bo jak widzicie, no tutaj już nic nas dalej nie czeka. Ślepy zaułek. Ale jak już tu jesteśmy przy takim budyneczku o tym dziwnym symbolu, to warto wskoczyć do środka, gdyż jest tu wazon o wartości stówy. Tak więc no, warto, warto. Ulica katedralna okazuje się być ślepą, więc znowu mamy to wyczyszczone i jedna dalsza droga prowadzi tędy, czyli w górę, moi drodzy. Ale, jak na pewno pamiętacie, tu jeszcze jest jedno pomieszczenie. Z tej strony zamknięte, ale oczywiście od czego mamy wytrychy, nie? Tak jak mówiłem, u Gareta wytrychy nie stygną. Okej. Uda się? Jeszcze raz. I otwarte, moi drodzy. Są to kraty, które można było bardzo łatwo otworzyć z drugiej strony, za pomocą przyciska, ale od tej trzeba było się włamać. I patrzcie, dada, przeskakujemy. I światełka w tej oto dzielnicy włączone, a także w kanałach. No i właśnie, moi drodzy, kanały. W kanałach jeszcze nie byliśmy, a warto je też zwiedzić. Teraz tak, stąd my przyjdziemy, a do kanałów wejdziemy, że tak powiem, trasą tradycyjną. Zapewne pamiętacie, o kanałach wspominałem w poprzednim odcinku, że się tam wybierzemy. Jedna z dróg, która tam prowadzi, jest tutaj, ale zwróćcie uwagę, dosyć wysoko. Nie polecam, zwłaszcza że dużo prostsza droga jest tuż obok. Dada, w podłodze. I schodzimy, moi drodzy, schodzimy, rozglądamy się, jest ciemno, plus dla nas. Dwie drogi. Na wprost, by pójść dalej, a tutaj, by zmierzyć się z przeznaczeniem. Nie wiem, czy słyszycie takie dźwięki. A właśnie, tam czeka na nas przeznaczenie, a tu czekają dwie strzały wodne. To przy okazji sobie je podnieśmy. Będą cztery. Patrzcie. Nowy przeciwnik. Przepotężna bestia. Jak tak sobie ćwiczyłem, to dwie, a nawet trzy miny są potrzebne, by go pokonać. Naprawdę ciężko, ciężko. Moi drodzy. Ale miny sobie oszczędzę na zombiaków, bo zombiaków nie da się pokonać mieczem. A tą bestię da się.
I leży, i nie wstajesz, gnojku. Czemu padł na raz? Bo go zaskoczyłem, moi drodzy. Normalnie w takiej walce sam na sam nie polecam. Zróbcie tak, że was nie zauważy. Czego on tu strzegł? No, strzały mchowej jednej. Moi drodzy, po drugiej stronie strzały mchowej drugiej. W środku dwóch strzał wodnych, więc można pomyśleć, co to za łupy, nie? Ale spokojnie. Łupy też tu są. Wśród kości, prawdopodobnie ludzi, którymi się żywił, leży młotek, więc żywił się młotodzierżcami. <laughs> O wartości siedemdziesięciu pięciu. No, takim łupem nie pogardzimy. Warto było zmierzyć się z przeciwnikiem, by taki łup pozyskać. Okej, to wszystko, wszystko z tej strony. Gość pokonany, idziemy więc dalej. Przed siebie. A tutaj mamy pucharek. dwadzieścia pięć wartość. U góry nic. I przechodzimy w dalsze części kanałów. Idziemy, idziemy teraz tak. Ślepy zaułek, moi drodzy. Idziemy więc dalej. Ciach, prach. Patrzcie, jakie wielkie pomieszczenie. No, całkiem spore. Teraz tak. Na dzień dobry. Strzała hałasująca, strzała linowa. I jak ktoś się nie przyjrzy, bo to łatwo przegapić, to przegapi klucz. Kluczyk może nam się w przyszłości przydać. Pamiętajcie, dwie strzały i kluczyk. Idziemy po kolei teraz. Tutaj pucharek. Niezbyt drogi, dwadzieścia pięć. Ale w kolejnym rogu jest coś dużo droższego. Jest to waza za aż sto. Idziemy dalej. Przed wyjściem z tego pomieszczenia znajduje się pucharek, kolejny. Wartość piętnaście, czyli znowu wracamy do niezbyt drogich rzeczy, ale tutaj mieszek złota o wartości równa setki. Piękna sprawa. I tym sposobem takie duże pomieszczenie zostało przez nas, moi drodzy, wyczyszczone. Można iść dalej. Idziemy, idziemy i znów ślepe pomieszczenia tutaj. Kolejne ślepe zaułki tutaj. I idąc dalej, kolejny ślepy zaułek i bełkotliwiec. Fajna sprawa. Po cichutku się zakradnijmy. Jak się uda, to za jednym razem polegnie. No i jeszcze raz. Dobra, ślepe zaułki standardowo omijamy. Co kawałek jakieś się znajdują, a tu proszę bardzo. Tutaj byście wylądowali z tej pierwszej dziury, co wam pokazywałem, że trochę was to zabolało. I ten bełkotliwiec akurat stałby prosto w was skierowany, więc by zaatakował. Co istotne, jest też tu drugi bełkotliwiec.
Ło. No dobra, moi drodzy. Może pora na nieco inne bronie. Strzała ognista? Czemu by nie? Padłeś? Jeszcze nie? A teraz? <laughs> Teraz już tak. Warto go pokonać tutaj na brzegu, bo Gareth w takiej głębokiej wodzie, jak na przykład tutaj, nie jest w stanie, wiecie, mieczem uderzyć. Nie jest w stanie wziąć zamachu, jak stoi w takiej głębokiej wodzie. Więc walka w głębokiej wodzie z tym bełkotliwcem, aj, ciężka sprawa. Okej. W ramach, moi drodzy, zadośćuczynienia bierzemy pucharek. A co? No i idziemy dalej. Dwa bełkotliwce pokonane. A my eksplorujemy dalej kanały. Tak, tu można pójść do góry. A nawet trzeba, bo tutaj nie ma nic. Puściutko. Więc hop, hop, hop. I na górę. Gdzie nas to zaprowadzi? A? Jako że mówiłem wielokrotnie, w tej grze wszystko się świetnie łączy. Patrzcie. Tada! Tam włączaliśmy światło. Zatoczyliśmy koło. Znowu jesteśmy tutaj. Przy tej zębatce. Moglibyśmy wyjść po drabince, ale kanały dalej się toczą. One prowadzą do następnej części tego wszystkiego. Jak widzicie, części, która jeszcze nie jest oświetlona. Idziemy teraz tutaj pod ulicę Targową. Jak pamiętacie, katedralną nie da się przejść, jest zawalona. Można za pomocą kanałów dostać się na Targową, można za pomocą tej rzeczki dostać się na Targową. Jest wiele dróg. Na razie pójdziemy kanałami tylko po to, żeby je do końca zbadać. One zaraz się skończą. Aha, teraz patrzcie. Stoi taki bełkotliwiec. Po cichutku. Mieczyk Konstantyna. Ciach. Haha, nie spodziewałeś się mnie tak wcześnie. I moi drodzy, za pomocą strzały linowej możemy wyjść w nowej dzielnicy miasta. Tada! Przy takiej belce. Ale tu na razie nie będziemy eksplorować. Wow! Tym bardziej nie będziemy póki co. Jakże dojdę do góry normalną stroną, to wam po prostu pokażę, że tu jest wyjście z kanałów. Kanały zwiedzone, prawie wszystko zebrane. Mówię prawie wszystko, bo w tej ciemności można przegapić talerzyk, moi drodzy. A lepiej go nie przegapić. Łup do łupa i będzie dużo łupów, nie? Jak to mówią, grosz do grosza i będą dwa grosze. Dobra. Oficjalnie, moi drodzy, wszystko zebrane. Tak więc hop, siup i wychodzimy.
Dzielnica targowa zablokowana. Kanały całe wam pokazałem. Jak dojść tutaj normalną drogą, nie przez kanały? Pokażę wam, ale uwaga, w przyszłym odcinku. Tak jest, moi drodzy. W pierwszym zaliczyliśmy sobie taki tutaj fragment mapy, w drugim zaliczyliśmy kolejny. Wszystko na sto procent plus kanały, taki bonusik. Więc mamy, moi drodzy, zakończone, no, dobre pół miasta, ale dobre pół miasta przed nami. <laughs> Tak więc jest na co czekać. Mam nadzieję, że odcinek się podobał. Oczywiście standardowo, albo nawet niestandardowo, ale tak wyjątkowo. Proszę was o takiego kciuka w górę, wiecie o co chodzi. Małe kanały mają bardzo ciężko, żeby się wybić. Te kciuki są bardzo, bardzo, bardzo ważne. Więc poświęć widzu tą sekundkę. Zejdź tam na dół pod film, zostaw kciuka, będzie mi bardzo miło, a dzięki temu kanał będzie mógł się rozwijać, a takich filmów będzie mogło być więcej. A chyba tego chcecie, nie? Czy nie chcecie? No właśnie. Zastanów się, widzu. Jak chcesz, to kciuk w dół. Taki w górę, pamiętaj, w górę, nie w dół. Dobra, to tyle w sumie. Ogłoszenia duszpasterskie za nami, moi kochani. Odcinek też zakończony. Trzymajcie się i do usłyszenia w kolejnej części. Cześć.